Longina Kaczmarek, miejski rzecznik konsumentów w Szczecinie, podjęła się roli reprezentanta grupy konsumentów zdecydowanych dochodzić swoich roszczeń w postępowaniu grupowym przeciwko Skandia Życie i AXA Życie, dotyczącym pobierania przez towarzystwa ubezpieczeniowe rażąco wygórowanych opłat likwidacyjnych w przypadku likwidacji polisy.
Towarzystwa ubezpieczeniowe, konkretnie tutaj mam na myśli A X E i Skandię, ale nie tylko. W przypadku likwidacji wcześniejszej polis na życie pobierają nadmiernie wygórowane opłaty, tak zwane opłaty likwidacyjne lub opłaty od wykupu. I tak naprawdę, jeżeli ktoś no, z przyczyn różnych przyczyn, najczęściej są to przyczyny losowe, zdecyduje się zerwać taką polisę w pierwszym lub w drugim roku, to praktycznie wszystko jemu przepada. No, przepada dziewięćdziesiąt dziewięć procent zgromadzonego kapitału.
Mówiąc wprost, towarzystwo ubezpieczeniowe zagarnia niemal wszystkie pieniądze, które przez lata gromadziliśmy na polisie. Kwoty wpłacane do towarzystw wahają się od kilkuset do nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych.
Sąd Ochrony Konkurencji i Konsumentów uznał, że pobieranie tak wysokich opłat narusza zbiorowe interesy konsumentów i te opłaty powinny być zdecydowanie na niższym pułapie.
Sprawa dotyczy blisko trzystu osób w całej Polsce, z czego kilkanaście osób pochodzi ze Szczecina. Co leży u podstaw problemu? Niestety, tak jak zawsze, niska świadomość społeczna. Podpisujemy podsuwane nam umowy bez sprawdzania tego, co jest napisane drobnym druczkiem.
Jeżeli chodzi o świadomość konsumentów, to niestety z, z przykrością muszę stwierdzić, że nadal konsumenci wolą wierzyć w to, co sprzedawca przekaże, co powie, niż to, co sam przeczyta i zobaczy. Zawsze mówię, że wierzyć można, ale sprawdzać to powinno być zasadą. I niestety no, konsumenci nie czytają, wierzą tylko, co jest mówione, co jest powiedziane, podpisują.
Do prowadzenia postępowania konsumenci wybrali kancelarię prawniczą z Warszawy Legniewicz, Wrońska, Berezowska i Wspólnicy. Miejski Rzecznik Konsumentów zawarła z kancelarią umowę reprezentowania grupy z pełnomocnikiem.